Drogie dzieciaczki, dzisiaj do naszego przedszkola dołączy wasza nowa koleżanka. Super, przecież potrzebujemy tu więcej debili. Proszę pani, bo ja się trochę wstydzioszkam. Po co ci opaska do spania w przedszkolu? Co? Mam opaskę na czole. Ojejku, jak ja się zbłaźniłam, zapomniałam jej ściągnąć. No bo ja muszę spać z opaską na oczach, bo mnie światełko w oczka razi. Spoko, mam to gdzieś. Jejku, teraz na pewno wszyscy się będą ze mnie śmiać. Ogólnie w tym przedszkolu zawsze jest tak zimno? Dlaczego jesteś taka pick me? Widzę, że dzieciaczki się dogadują, to ja pójdę sobie zrobić kawę. Smacznej kawusi! Niech cię pin dodusi. A teraz słuchaj, obestrańcu, od tej pory ja tutaj przejmuję władzę. A niby z jakiej to racji? Chyba nie chcesz, żeby pani się dowiedziała, że uderzyłeś taką malutką osóbkę. Zabierzcie ją.